Dobry wieczór Państwu. Witam Was bardzo serdecznie w ten wtorkowy wieczór. Proszę Państwa, wielu z Was narzeka, że usługi adwokackie są drogie. I powstaje pytanie, czy muszą być drogie? No niestety tak. Dlaczego? Ano dla ochrony Was. Wcale nie dla ochrony adwokata. Dla ochrony Was. To w Waszym interesie te usługi są takie drogie. W zasadzie drogie czy niedrogie to jest oczywiście kwestia uznaniowa. Natomiast, proszę Państwa, cena usług adwokackich wynika z ogromu pracy, który jest wkładany w każdą sprawę. Pamiętajmy, że doba ma tylko 24 godziny, z czego góra 10 można przeznaczyć na pracę. Jeżeli adwokat ma się utrzymać i utrzymać swoją kancelarię, to musi odpowiednio zarobić. Zarobić można na dwa sposoby. Po pierwsze, brać bardzo dużo spraw za przystępną cenę, ale jednocześnie poświęcać każdemu klientowi bardzo mało czasu, no bo doba ma 24 godziny, a każdy człowiek ma tylko dwie ręce. Albo brać mniej spraw, poświęcić im więcej czasu, całe swoje serce, doprowadzić do wygranej. No a wtedy, ponieważ trzeba mieć tych spraw mniej, to każda z nich musi być niestety droższa. Inaczej się nie da. I oczywiście sztuką jest wyważyć jedno i drugie, tak aby nikogo nie odtrącać, kto potrzebuje pomocy prawnej, ale z drugiej strony nie pozbawiać się zarobku, który warunkuje dalsze prowadzenie firmy i który warunkuje utrzymanie rodziny, bo nikt nie może pracować za darmo. Oczywiście inną sprawą jest to, że na utrzymanie adwokata składa się również fakt na cenę usług, że żeby nim zostać, trzeba tak z 10 lat się uczyć. No ja się uczyłem troszeczkę dłużej, bo jeszcze doktorat w to wchodzi. Moje 7 języków. No ale niestety później te 10 lat, które przysłowiowy pan Stasiu, który skończył zawodówkę i przez 10 lat pracował już w zawodzie od 18 roku życia, a adwokat nie, no to musi zdyskontować w odpowiednio wyższej cenie. Dlatego, proszę Państwa, nie narzekajcie proszę na ceny, ponieważ są one pochodną ogromu czasu, który jest włożony w wykształcenie prawnika oraz tego, ile czasu musi on poświęcić na każdą z Waszych spraw. Nie chcielibyście, aby adwokat poświęcał każdej Waszej sprawie tak mało czasu, abyście przegrali. Pozdrawiam.